Cześć, tu Ola. Codzienny demakijaż i oczyszczanie cery to podstawa pielęgnacji. Dlatego warto korzystać ze sprawdzonych i skutecznych kosmetyków. Dokładnie taki mam dzisiaj ze sobą. Jest to olejek do demakijażu My Super Skin marki Miya Cosmetics. Nie bez powodu olejki stały się hitem w dziedzinie oczyszczania skóry twarzy. Oprócz dokładnego usuwania makijażu i zanieczyszczeń, olejek doskonale odżywia i regeneruje cerę, nie naruszając przy tym jej naturalnego pH. Zawarty w tym produkcie olejek ze słodkich migdałów doskonale nawilża skórę. Olejek z pestek moreli sprawia, że skóra staje się odżywiona, napięta i gładka. Olejek z nasion malin ma działanie antyoksydacyjne, łagodzące i przeciwzapalne. Nie zawiera SLS, LES, PEG i parafiny. Kosmetyk ma przyjemny, delikatny malinowy zapach, a jego wygodna pompka ułatwia nałożenie odpowiedniej ilości produktu. Warto dodać, że kosmetyk nie był testowany na zwierzętach i może być stosowany przez wegan. Olejek do demakijażu My Super Skin od Miya Cosmetics to idealne połączenie oczyszczenia i odżywienia dla każdego rodzaju skóry.